Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i mam dla Was dobrą wiadomość. Wracamy z cyklem Metamorfoz. Jesteś piękna. A kto dzisiaj z nami będzie? Będzie z nami dzisiaj Grażynka Pskowska ze Szczecina. Ale mam również wielką przyjemność powiedzieć, że partnerem naszego odcinka jest marka biżuterii Verona, dzięki której kobieta lśni i błyszczy w każdym wieku. Zostańcie z nami, będzie się działo. No właśnie, jest ze mną gość bardzo specjalny, Grażynka Pskowska, która przyjechała do nas ze Szczecina, żeby przeżyć pewną przygodę. Dzień dobry, Grażynko.
Dzień dobry, Beatko, i witam was, dziewczyny drogie. <laughs>
Ja się bardzo cieszę, że do nas przyjechałaś, że przyjęłaś zaproszenie, bo ja ci je wystosowałam specjalnie i chciałam się dowiedzieć, myślę, że wszystkie chciałybyśmy się dowiedzieć, co cię zmotywowało, żeby to zaproszenie na metamorfozę przyjąć.
Co mnie zmotywowało? Zmotywowała mnie moja synowa.
O!
Ona mnie cały czas, całe życie mnie motywuje. Ona mi dodaje takiego, mówi, mamo, tobie się to należy, mamo, nie płacz i takie inne sprawy. No, w ten sposób, no.
Czyli tak naprawdę nie co cię zmotywowało, a kto cię zmotywował, tak?
Tak. Tylko kto? Tak. Moja synowa, tak.
Synowa jak ma na imię?
Mhm. Agnieszka.
Agnieszko, pozdrawiamy cię serdecznie i dziękuję ci bardzo, że zmotywowałaś mamę.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
Tak jest. Oczywiście pozdrawiamy też twojego syna, skoro jest i synowa.
I mojego synka też, i wnuczęta moje.
<laughs> No to koniecznie.
Koniecznie.
Wiem o tym, Grażynko, że rok temu odszedł z tego świata ktoś dla ciebie bardzo ważny.
Tak.
Powiedz mi tak w krótkich słowach, jak dzisiaj sobie z tym radzisz?
No nie za bardzo, ale ponieważ synowa powiedziała, że mamo, zrób coś dla siebie, więc przyjęłam twoje zaproszenie, wasze i przyjechałam tutaj i już jakoś lepiej mi jest w tej chwili.
Super. Już nawet teraz, bo się po prostu ruszyłaś.
Mhm, nawet teraz. Tak, ruszyłam się z domu, wyszłam do ludzi, można powiedzieć. Cieszę się bardzo, że tutaj jestem. No.
Czyli wyjście do ludzi pomaga.
Tak, pomaga bardzo.
A teraz wydarzy się coś z tobą.
Mhm.
Oczywiście rozumiem, że jesteś gotowa na wszystko.
Tak, oczywiście.
Grażyna jest gotowa na wszystko i to lubimy najbardziej. Ale zanim zaczniemy przerabiać Grażynę w różnych obszarach, to chciałabym, żebyś powiedziała mi, co ty byś sama chciała, żeby tak ci zostało po tym programie.
Co bym chciała? No chciałabym po prostu nadal dbać o siebie. To znaczy zacząć dbać na nowo o siebie.
A.
Bo troszeczkę przez ten rok usiadłam na pupie, drugi rok właściwie. I no, co tu dużo mówić, zaniedbałam się strasznie i w sensie ubioru, i w sensie w ogóle tak, logicznie.
Słuchaj, my to dzisiaj wszystko wyprostujemy i mam nadzieję, że razem z Julitą i naszymi fryzjerkami i brafiterką, która też do ciebie specjalnie przyjedzie, spowodujemy, że będziesz znów lśnić dla tych, którzy są z tobą i dla których warto żyć.
No. Dobrze. Mhm. Żyć. No właśnie, otóż to jeszcze zapomniałam o tym powiedzieć, że właśnie chciałabym się zmienić i wrócić do tego dla tych, których kocham i dla nich chciałabym po prostu się zmienić. I pamiętać o tym, prawda?
Tak, pamiętać o tym.
Pamiętać, przede wszystkim pamiętać, tak.
To zatem, Grażyna, bierzemy cię w swoje ręce i wrócisz tutaj kompletnie inna.
Mhm. Tak.
Idziesz ze mną?
Idę.
To chodź.
No, super.
Za chwilę kulminacyjny moment naszego dzisiejszego dnia i całej metamorfozy. Grażynka już ma wybrane ubrania, ale jakimi kryteriami kierowałam się podczas wyboru? Zapewne jesteście tego ciekawe. Jak widzicie na zdjęciu, Grażyna jest sylwetką piękną, apetyczną gruszką. Gruszka, jak wiele razy już wspominałam, gruszka cały swój ciężar taki optyczny ma skoncentrowany w dole sylwetki. I u Grażyny właśnie to jest ta piękna, apetyczna pupa, o której sama też nam tutaj wspominała podczas naszej wstępnej rozmowy.
Góra sylwetki, mimo ładnych, zarysowanych piersi, jest delikatniejsza do tej pupy. Dlatego chcemy ją zrównoważyć. I jakie triki tutaj są wykorzystane? Jakie sposoby? Taką główną zasadą podczas dobierania stylizacji jest ciemniejszy dół i jaśniejsza góra, żeby to właśnie optycznie nam wyrównać. Ja chciałam to też trochę przełamać, bo przeważnie spotykane gruszki na ulicy to jest czarny dół, jasna góra. A ja już nieraz wspominałam, że czerń nie jest dla każdego. Również odradzam tą czerń Grażynce. Spójrzcie na nasze piękne kolory na wieszaku. Nie boimy się kraty w dole sylwetki. Nie boimy się kwiatów w dole sylwetki. Tutaj mamy kombinezon spokojniejszy. Ale zauważcie, góra sylwetki nie będzie wprawdzie biała, ale będzie kolorowa. Będzie ciekawa i charakterystyczna. Piękny limonkowy żakiet, piękny miętowy swetr, bluzeczka jaśniejsza. I jak my to wszystko pomierzyłyśmy, wyglądało to fantastycznie. A jak będzie wyglądało w finale? Dziewczyny, za chwilę będzie ten finał i Grażyna też sama siebie zobaczy. Zapraszam Was serdecznie.
Słuchajcie, i to jest ten moment, na który czekacie wszyscy. Czeka Grażyna, czekam ja, a najbardziej czeka <laughs> Julka.
Będę mdlała, będę mdlała.
To jest pod tytułem tan, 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 tan. Zobaczymy, jak zareaguje Grażyna. Wyście już ją trochę widziały, a teraz jest najważniejszy moment, bo to jest czas Grażynki. Julka, denerwujesz się?
Bardzo. To też jest moment niedublowany, więc jak Grażynka zemdleje, mam nadzieję, że z pozytywną reakcją,
To się rozejdzie na YouTube.
to tylko raz. <laughs> Albo ja.
To prawda. Słuchajcie, to jest moment niedublowalny. W związku z tym nie utrzymujmy już dłużej Grażyny w niepewności, bo już wszyscy ją widzieli, sypią się komentarze, że wspaniale, a ona jeszcze nie wie, o co chodzi. A zatem, a zatem, a zatem. Uwaga! Dan, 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 dan. Tarara, tararara, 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 tararara.
<laughs> O Boże!
No i jak, Grażuś? Możesz płakać. Przyjdź, podejdź bliżej, to naprawdę ty. Możesz płakać, możesz robić tutaj wszystko, to jest twój czas.
Nie płacz, bo ja będę płakać. <laughs> Ja jestem płaczką.
Jezu.
Boże, jakie piękne.
Jak się podobasz? Bo ty nic nie widziałaś.
Kolor cudny.
Przysięgnij dziewczynom, że nic nie widziałaś.
Przysięgam, że nic nie widziałam.
Bardzo, tak, bardzo się pilnowałaś, to prawda.
Unikałam luster jak...
I jak? Mów po kolei. Co najbardziej?
No cudnie.
Co szokujące?
Wszystko jest po prostu piękne. Wszystko, nic nie jest szokujące. <laughs> Tylko jest piękne, cudne. Po prostu. Mam gęsią skórę.
Ja też.
Wspaniale. Powiedz mi, czy to jest nowa Grażynka, której szukałaś?
Oczywiście, że nowa.
Nowa Grażynka?
Tak.
A teraz chciałabym, żebyś stanęła tutaj koło Julki, bo Julka ci powie, co masz zabrać dla siebie z informacji o sylwetce.
Mhm.
Co tu, Jula, uczyniłaś, że Grażyna wygląda tak znakomicie?
Grażynko, wyglądasz smukło, wyglądasz promiennie. Promiennie dlatego, że masz piękne kolory przy twarzy, takich, których tobie brakowało. Ta czerń z wiadomych powodów dobrze, kiedy przyjdzie czas, że z niej będziesz wychodziła, to wychodź właśnie w takie piękne, słoneczne kolory. Te włosy, magia, delikatny makijaż, kombinezon wspaniale wydłuża twoją sylwetkę i wyszczupla. Buty pięknie, stabilna <laughs> podstawa, bo są na słupku. Grażynko, jest pięknie, aczkolwiek czegoś nam tu brakuje.
Mi też brakuje, bo Grażynka wygląda rzeczywiście imponująco, prawda? Potwierdźcie, że wygląda imponująco, piszcie komentarze. Grażyna trochę za nie mówiła z wrażenia, więc my nadrabiamy. <laughs> Ale Grażyna jeszcze ma za mało blasku.
Tak.
Jeszcze nie lśni. Powiedz, Julitko, jako stylistka, co jeszcze dodać Grażynce, żeby lśniła codziennie.
Tak. Całość stylizacji zawsze dopełnia biżuteria, dopełniają dodatki.
Oczywiście.
Więc my też o te dodatki zadbamy.
Mhm. Którą kocham.
Tak?
Kochasz biżuterię?
<laughs>
Biżuterię uwielbiam.
To świetnie się składa, bo my ci pokażemy biżuterię marki Verona, która jest naprawdę, ma piękny design, jak to się mówi.
No. Mhm, mhm.
I dodatkowo jeszcze jest absolutnie na nasze kieszenie.
Jest klasyczna, jest subtelna.
Także tu zresztą widać, tak?
Tak, my tutaj też mamy.
Ja też mam
Mhm.
Bardzo kobieca, więc myślę, że tak dopełni twojego wizerunku.
delikatne. No to w takim razie sklep z biżuterią wjeżdża na plan.
Na plan.
A ty musisz iść teraz poprawić makijaż, boś się popłakała.
Oczywiście, bo się popłakałam, no.
Do zobaczenia za chwileczkę. Grażyna będzie wtedy lśnić.
Boż.
No właśnie, Grażynko, wyglądasz pięknie, ale chcemy, żebyś lśniła. Zobacz, wjechała tutaj na stół przepiękna biżuteria. I to jest czas dla ciebie. Wybierz sobie spośród tego, co tutaj jest, to, w czym byś się najlepiej do tej stylizacji czuła i no, w tym wyjedziesz.
Dobrze.
A zatem zapraszam cię do biżuterii.
Mhm.
Jak widzisz, to jest biżuteria marki Verona, która ma bardzo ładne wzornictwo tej biżuterii.
Dobrze. Mhm.
Jest delikatna, ale jest też niebanalna. I ma takie założenie, żeby każda kobieta, niezależnie od wieku, po prostu lśniła. To jest biżuteria z metali szlachetnych, z metali półszlachetnych, ze stali szlachetnej. I przyznam, że to nie jest biżuteria, to jest biżuteria nie tylko dla każdej kobiety, ale również na każdą kieszeń. Bo dziewczyny, lśnijmy, ale też możemy sprawić komuś przyjemność tak ślicznym upominkiem. Grażynko, czy ty już sobie coś upolowałaś? Bo ja bym miała kłopot, muszę ci powiedzieć, z wyborem.
No tak, tyle jest tego tutaj piękna, że nie wiem właśnie, ale myślę, że ten jest przepiękny, ten wisior.
O, to daj mi ten, który wybrałaś.
Proszę bardzo.
Daj mi, dobrze.
Mhm. I do tego te kolczyki.
I co jeszcze? A, kolczyki.
No. Mhm.
No to teraz słuchaj, pora, żebyś zalśniła.
Mhm.
Zaraz do was wracamy w Grażynce lśniącej.
Oczywiście.
No to Julita, dekoruj Grażynkę. Zobacz, co wybrałaś za cudo.
Piękne.
Prześliczne.
Mhm.
Ażurowe, jak koronka.
Mhm. Tak, piękne. A kolczyczki jakie cudne.
Julita, czy to jest dobry wybór według ciebie jako stylistki?
Tak, Grażynko, bardzo pięknie odrobiłaś swoją pracę domową. Byłaś cierpliwą uczennicą, wysłuchałaś wszystkiego i faktycznie przy twojej sylwetce gruszki, biżuteria i wszelkie ozdoby bardzo dobrze, jak znajdują się gdzieś blisko twarzy, w górnej części twojej sylwetki.
Mhm. Ojej, pięknie. Mhm. Mhm. Cudne.
Także brawo dla ciebie, idealnie.
Dziękuję. Dziękuję.
No, Grażynko, lśnij cały czas. Pamiętaj o sobie, tak jak chciałaś, żeby to do ciebie wróciło. A żebyś nigdy nie zapomniała ani o naszym spotkaniu, ani o sobie, przekazuję ci upominek od marki Verona, dzięki której w ogóle ten program powstał.
Dziękuję. Mhm.
A ja cię ściskam i zobaczysz sobie w domu, co tam w środku jest, kochana.
Mhm. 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 Dziękuję.
Niech ja cię zawsze na tym profilu na Facebooku widzę taką.
Mhm. Dziękuję serdecznie. Na pewno postaram się teraz bywać jeszcze częściej, jak w ogóle jak bywam.
No właśnie. Juliś, masz jakieś słowo zakończeniowe dla Grażynki?
Mhm.
Grażynko, życzę tobie w twojej dalszej podróży dużo koloru przede wszystkim. I nie bój się. Nie bój się, bądź sobą, bądź taka pozytywna, jaka jesteś. W tej czerni faktycznie tej energii u ciebie nie widać.
Mhm.
Kolory ci dodają.
Mhm.
Brawo.
Dziękuję. Mm.
Z czarnej Grażynki, która przyjechała dzisiaj rano, wylatuje do Szczecina kolorowy ptak.
A ja wam wszystkim życzę, razem z Julitą i z Grażyną, żebyśmy były kolorowymi ptakami, niezależnie od wieku, tuszy, wzrostu czy majętności.
Otóż to.
Bo kolor nic nie kosztuje.
Tak. I uśmiech też.
Uśmiech tym bardziej.
Uśmiech tym bardziej.
Kochane moje, żegnamy was z piękną, przeobrażoną Grażynką i powiem wam coś.
Mhm.
Na następnej metamorfozie dla odmiany też będzie Grażynka.
Grażynka.
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich. Pa!
Pozdrawiamy.